No ale nie potrafię tak jak ty.
No,
A mi to imponuje, no.
no bo to, to są lata pracy.
Chodź, poprosimy o autograf, chodź biegusiem. Ale ty prosisz, nie ja, dobra?
No ale no to ja, ja, jak sobie jak sobie przy...
Przepraszam bardzo panów szanownych. Czy ja mogłabym prosić o autograf?
Ale oczywiście, że tak.
Autograf, a może jakąś dedykację?
Prosiłabym z dedykacją może dla swojej córeczki Zosi, żeby miała coś na przyszłość.
No córeczki na przyszłość, proszę bardzo. Oho. Królikowski Q A F P. Proszę. Proszę bardzo.
Q A F P. Hmm.
Na pewno pani odgadnie, co to znaczy.
Dziękujemy bardzo. Do widzenia.
Mięso i wędliny ze znakiem Q A F P to smak, energia i radość stworzona z najwyższej jakości. Projekt finansowany ze środków Funduszu Promocji Mięsa Wieprzowego.